I witajcie, moi drodzy. No, w końcu lot. Po tygodniu przerwy. Mamy dzisiaj niedzielę, 25 maja. No i dzisiaj lecimy ten zaległy lot z zeszłego tygodnia, czyli miejscowość Sulechów. Do mnie jest to 260 km. Gołąbki wystartowały o godzinie 8:00. No, chcieliśmy na pewno przeczekać kabiny stojące po drodze, bo tam no, duże skupisko kabin było, a jednak jeśli tylko można troszeczkę oszczędzić, że tak powiem, nadmiernych ścinek, no to trzeba z tego korzystać. Wypuszczone o 8:00. Dzisiaj lecimy razem z oddziałem Sieradz 2. No i tam 30 km bliżej już pojawiły się pierwsze gołąbki u kolegi. Na tą chwilę nie wiem tam ile, bo nie dopytywałem. Aczkolwiek jest to tam 32 km przelotu. Wiatr dzisiaj no, zupełnie inny niż na przykład wczoraj, bo dzisiaj jest mocno południowy i to no, całkiem sporo powiewa, wypycha gołębie w górę. No dodatkowo taki, mówię, wypychający, chwilami taki lekko w dziób, więc troszkę je hamuje. Tak jak sobie spojrzałem na tam u kolegi, no to jest jakieś 78 km na godzinę, 77. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to się później rozłoży. Ta miejscowość też jest lekko z północy, więc te gołąbki zobaczymy, czy dadzą się wypchnąć na północ, czy skutecznie powalczą. No wczoraj loty były bardzo dziwne u nas w okręgu. Lot był niby z wiatrem, a gołębi naprawdę bardzo dużo brakuje u kolegów w sąsiednich oddziałach. No jest to, tak dla mnie jest to trochę dziwne, bo to, że jest to z wiatrem, to rozumiem, że przelecą, ale powinny gdzieś w miarę blisko zakręcać i wracać, a jednak te loty wczorajsze były no naprawdę bardzo złe. Miejmy nadzieję, że u nas dzisiaj będzie ciut lepiej. Na lot poszły 52 sztuki, czyli no nawet więcej niż tydzień temu, niż na drugi i na trzeci lot.
No poszło wszystko praktycznie co było. Zostały wiadomo te trzy samczyki, te dwa zerwane i jeden, którego nie lotuje, tego 750. Reszta spakowana. No i pojechała walczyć. Zobaczymy, czekamy. Jeżeli miałoby być dobrze, no to tak 11:20. Myślę, że coś powinno się pokazać. A czy się pokaże, to już niedługo się przekonamy. I pokazały się pierwsze dwa tym razem. Chodź, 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 chodź.
Dwa pierwsze tyły.
O, dwa pierwsze i roczna na pewno typowana. Chodź, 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 chodź. Dwie siostrzyczki. Dwie siostrzyczki. Chodź, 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 chodź. Mamy rudą, tą, która była na wystawie. I jej siostrzyczkę. Chodź, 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 chodź. Dobra, mamy dwie. Kolega dał znać wcześniej. Myślę, że on będzie miał troszkę lepiej. Ale tutaj ciekawa sytuacja, że akurat dwie siostry po tej samej parze i siadają jako dwie pierwsze roczne. No zobaczymy, czekamy. Zapowiada się moim zdaniem ciężko, bo ten wiatr naprawdę dmie mocno. Mam nadzieję, że mnie słychać w ogóle w miarę. Siadły ładnie z kierunku. No teraz tylko oby było skupienie, że tak powiem. Nadlatuje trzecia. No, czyli nie mamy takiego skupienia.
I jest biały.
Oj, też typowana. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
To tlen
No, ale małe, małe to skupionko, małe. I jest kolejny, chyba jeden, chociaż dwa zakręcają. Zobaczymy co to. I chyba 703, tak jak go chciałem. A drugi chyba obcy. Jeden jest nasz. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Na razie 4 sztuki w domu, w tym 3 typowane, więc na razie jest nieźle. Ten jest nie nasz, za chwilę sobie odleci. Minęły, nie wiem, jakieś 3-4 minutki chyba. Zaraz Piotrek nam sprawdzi. Tak, więc nie jest to tak ładnie i przyjemnie jak ostatnio. 4 minuty od pierwszego. No, ten wiaterek już dzisiaj troszkę bardziej im tutaj.
Przegina.
No, dobrze powiedziane, przegina trochę ten wiaterek. No, zobaczymy.
Ja to powiedziałam.
Poczekamy. Miejmy nadzieję, że zaraz się gęściej sypną.
Aha.
No i jest kolejny. Ale nie wiem, co to nadciąga.
No. Kolejny, kolejny.
O, 6, 3, 7. Chodź, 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 chodź.
Dwa, tutaj są dwa.
Ale ten drugi nie jest nasz.
Misiu.
Chodź, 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 chodź. Będzie piąty, w tym czwarty typ. Piotrek, odgoń go, żeby nie wszedł.
Nie pozwalamy wchodzić obcym do środka. Niech on sobie jeszcze leci konkurs zdobyć w razie czego. Czyli mamy 5, 4 typy. 2 jeszcze nam brakują do serii i jednego typowanego. No i kurczę, nie lubimy, jak tak idą w pojedyneczkę. No i mamy... I teraz idą 3. No miejmy nadzieję, że typy w tym będą. Chwila była przerwy.
Trzy.
Chodź, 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 chodź.
Bardzo trzy.
Co my tu mamy? 488, stara. Nie ma tu typów. Chodź, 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 chodź. Chodźcie, chodź, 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 chodź.
Patrzcie.
Chodź, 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 chodź. Serię główną mamy zamkniętą, to teraz czekamy na typy. Leci następny.
Piotrek Slaw.
Zobaczymy, zobaczymy. Chyba szpaczka roczna. O tak, roczna szpaczka. Ona nie była w typach. No nie była.
Dwa.
Chodź, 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 chodź. I idzie kolejny. Ależ pięknie z góry ładują. A to jeżeli jest 641, to byłaby seria typowana.
O tak.
Miejmy nadzieję, że... Nie, to chyba roczniak. Oj, zachwiało go. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ale naprawdę są zmęczone, to widać po nich. I są kolejne dwa. Chodź, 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 chodź. Piotrek, zerknij, czy nie ma tam 5 typów, czy są 4 cały czas. Chodź, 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 chodź. Jeden i drugi. I też nie typy. Roczniaczki. Chodź, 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 chodź. Ale bardzo cenne roczne. Chodź, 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 chodź. Idą dwa kolejne. Chodź, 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 chodź. Siadają następne. Nie typ i nie typ. No kur... A tu najlepsze, że mama z synem przyleciały razem. Chodź, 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 chodź. 4 typowane mamy. No właśnie, zaczęło się tak pięknie, a na piątego typa teraz będziemy czekać nie wiadomo ile. A ile już mamy wszystkich? Ech, a tak się ładnie zaczęło.
14 mamy na tą chwilę. No niestety, czekamy na tego piątego typiora. No i po chwili są kolejne dwa. Trzy piątki i Andalus, czyli też nie typy. Kurczę, no. I to Andalus, aha, ten dwulatek. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. On ostatnio spóźnił, dzisiaj wyciągnął wnioski. No kurczę, no nie dobijemy tego piątego typa, no. Tak się ładnie zaczął, jest kolejny, no zobaczymy, co to tym razem, a nie wiem, czy to nie jest Tomek przypadkiem. O, ciężko z wiatrem. Chodź, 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 chodź. Tomasz. Myślę, że po czwarty konkurs. Ale to nadal nie typ. Tak więc 17 sztuk. No czekamy, czekamy. Z niecierpliwością. No i siada 18 i to będzie chyba typ. Tak, roczna, która jest w typach. Chodź, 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 chodź. Chodź malutka, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No nie rób nam tego. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ona na razie też jest na komplecie. No wejdź, no wejdź. Chodź, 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 chodź. No to mamy to. Mamy te serie typowane też zamknięte. Jakieś 12 minut od pierwszego gołębia. Jest następny. To już troszkę ciśnienie zeszło. Miejmy nadzieję, że już teraz... O, a teraz kolejny typ siada. <laughs> Ulubienica moja. Ona też do tej pory na komplecie była. Chodź, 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 malutka. Chodź, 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 chodź. No ale jeszcze kilku fajnych nie ma. Czerwonej, nieczerwonej. O, niedobrze, niedobrze. Część tych, które miały usiąść, usiadły na początku. No teraz już troszeczkę byśmy chcieli lepiej. No zobaczymy. No to pokażmy, jak to wyglądało. Aktualnie mamy już godzinę, no półtorej godziny od pierwszych gołębi. No i już widzimy, że od ponad 20 minut nie ma ani jednego. Aktualny stan to 41 sztuk z 52, 11 brakuje. Czyli już mocno ucięło. No i zobaczymy, jak one siadały. Pierwszy.
Na prędkości 1261, 11:26, 26, 28, 30, 31. I tu mieliśmy 4 typy już. I już wyglądało, że będzie nieźle, no ale nie poszło. I tu mamy 30, praktycznie 4, 34, tutaj nadleciała właśnie ich trochę więcej, 35, 35, 35, 36, a piąty typ będzie dopiero tutaj, czyli piątego typa mamy w 18 gołębiach do 38 z hakiem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na liście. Na pewno kolega Dawid ma lepiej, na team myślę, że też ma lepiej, bo siadło im chyba 7 na raz. Sorry, że zdradzam chłopaki, <laughs> ale tak akurat mi przekazano, mam nadzieję, że tak jest i jeżeli tak, to gratulacje. Czekamy, zaraz podejdziemy, pokażę Wam, jak ptaszyny wyglądają w środku. No i podejrzyjmy sobie ptaki. Powiem szczerze, mocno dostały w palnik i to po niektórych naprawdę było bardzo mocno widać. Ostatnia, która wróciła, ta czerwona, no to jeszcze przed chwilą, no widać, że nawet nie ma najmniejszej ochoty podejść do jedzenia. Dostały, dostały i to porządnie. Dzisiaj, o, ruda, która wleciała. No znacie ją, to jest właśnie ta, która była na wystawie ogólnopolskiej roczna. To już trzeci jej konkurs z rzędu. Dzisiaj odbija się druga za swoją siostrą. A jej siostra ma 4 na 4. W tym 3 naprawdę fajne konkursy. Jeden ma w dziesiątce. O, tam nie zdążyłem jej nagrać, uciekła. Jeden już miała w dziesiątce. Dzisiaj zobaczymy, na którym miejscu się uplasuje. No co, dostały na pewno mocno w dupę. Brakuje, jeżeli chodzi stare, młode, nie wiem, pół na pół albo może jakiś roczniak więcej. Aczkolwiek, no starych ptaków nie ma i to mocnych ptaków nie ma. <laughs> No i mocnych, bo nie ma ani 614, 641, 3 siódemki. I tak więc, o, czerwonej nie ma. No to mówię, to nie ma ptaków na komplecie, które były do tej pory. No więc troszeczkę nam ten lot pokrzyżował planów, ale coś tam też fajnego usiadło. Na pewno, o, ta, która teraz zleciała, 27,68, ona tam ucieka dalej do drugiego gołębnika pstra. Kolejny czołowy konkurs będzie, bo dzisiaj była trzecia, na pewno jest na komplecie. Więc myślę, że Nie wykorzystaliśmy na pewno warunków, ale myślę, że też no nie będzie tragedii. Więc liczymy na to, że jakoś uda się obronić tę serię i bawimy się dalej. Bawimy się dalej. Za tydzień już na pewno 300 plus. Tak więc jeszcze dużo, dużo lotów i za tydzień zaczną się prawdziwe loty. 300, później 2 razy 500. Więc wówczas dopiero zacznie się prawdziwa zabawa. Ptaszyny, tak jak mówię, tu się nic nie zmienia. Karma, mieszanka wszystkich karm, jakie stosuję. Nie są jakieś wygłodniałe, tak więc widzicie, nie są gołębie jakoś głodzone przed lotem i tak dalej. Idzie to wszystko standardowo. Karma z propolisem. Szykujemy się, odbudowujemy ptaki, bo dzisiaj widać, że trochę dostały, więc odbudowa i jedziemy z tematem. A dogram Wam oczywiście, jak już będę miał wyniki, podsumowanie ostateczne tego lotu i mam nadzieję, że w nieco milszej atmosferze, jeśli chodzi o braki, no bo na razie, jeżeli brakuje ich 11, no to zdecydowanie za dużo. No to czas na podsumowanie lotu. Zrobię je trochę, no tak, nagrywam z ręki, więc mam nadzieję, że nie będę zbytnio Wam tutaj trząsł ekranem. Nagrywamy dzień po locie, poniedziałek. Jak to się zakończyło? Na tą chwilę brakuje 4 sztuk. No lot był ciężki. Ciężki naprawdę, gołębie się schodziły długo. Nawet jadąc na zegary brakowało 9 sztuk. Po zegarach jeszcze dotarły 3. I dzisiaj rano doleciał 1. No dzisiaj rano doleciał 641. Więc trochę przeżyłem ogólnie no, mocnych stresów. Przed samym wieczorem po 19 wróciła czerwona, to też oba na komplecie. No i jeszcze brakuje jednej torpedy, że tak powiem. Ale miejmy nadzieję, że wróci. Dzisiaj rano 641 udało się wrócić tuż przed deszczem. Później padało przez jakiś czas. Teraz zaczyna się troszeczkę przejaśniać. I mam nadzieję, że jeszcze coś z tej czwórki się zbierze. Brakuje 3 rocznych, z czego 2 te roczniaki już miały jakąś zawieszkę wcześniej, więc mam nadzieję, że one sobie poradzą. No i plus ta jedna stara, stara samica. No jak to wyszło? Wyszło nie najgorzej, myślę. Nawet pozytywnie. Myślę, że po prostu pozytywnie. 52 gołębie zakoszowane. W konkursie 29, tak więc powyżej 50% pozytywnie. Nawet za krótko Wam chyba nagrywałem.
Ten przylot. 29 w konkursie, pierwsza seria z typowanych i trzecia seria z całości. No więc nic się nie zmieniło. Utrzymujemy trzecie miejsce z całości, to 7 z 50 i dalej umacniamy się na pierwszym miejscu w typowanych. No wiadomo, ten piąty typ nam troszeczkę nie przysiadł, ale tak jak nawet patrzyłem po listach, to zbytnio bym tego nie mógł poprawić, bo bardzo się nie zastanawiałem nad inną konfiguracją. Dolot nasz z dziesiątki, no on już odwalił i zaliczył jakąś wizytację u kogoś. On wrócił wczoraj jeszcze tuż przed zegarami, gdzieś nie wiem, która była po 15 i już wrócił bez tipesa, ktoś go tutaj smyrnął. No ale chyba mu ktoś dobry futer sprawił, bo powiem szczerze, że wrócił na takim speedzie. No i miejmy nadzieję, że już więcej nie będzie korzystał z przystanków <laughs> u kogoś. Tak jak mówię, no lot bardzo pozytywny, gołębie na pewno mocno się, co niektóre, mocno się zmęczyły. Czerwona na przykład, ta, która wróciła wczoraj po 19, no to dzisiaj widać mocne zakwasy. Na oblot niezbyt była chętna wyjść. No, zdarza się. No teraz szykujemy na następny lot, na 300. Tak jak mówię, miejmy nadzieję, że jeszcze uzupełni nam się skład, aczkolwiek jeszcze jest w miarę czym latać. W lotnikach, no to mówię, tam wypadły nam na pewno trzy sztuki z czołówki. Ale no jeszcze mówię, w pierwszej 15 lotników jest 6 naszych, więc na razie nie narzekamy. No bardzo, bardzo cieszą przede wszystkim te dwie roczne, które siadły pierwsze. I to jest ciekawa sytuacja. To są, mówię, to są obie siostry po hurikance lotowanej. I tutaj też powiem ciekawostkę. Hurikanka, kto ogląda, ten o niej słyszał. Ona już się fajnie pokazywała jako roczna, jako dwulatka. A to też samica, która jako młoda zawiesiła się bodajże na pierwszym locie od razu. To był taki późniaczek. I zatrzymała się u pewnej rodziny, która ma stajnię i ona siedziała tam przez miesiąc razem z końmi. Wtedy jeszcze były wysyłki. Poprosiłem o wysyłkę, ona przyszła w ogóle niespierzona. Jako roczna pokazywała się nieźle, ale wtedy wiadomo, po niej młodych nie ciągnąłem. Jako dwulatka już, że tak mówię, fajnie się pokazywała. Pociągłem po niej łącznie 4 młode i do lotów miałem z nich 2, bo tam jeden poszedł do kolegi, jednego jastrząb zjadł. Była taka fajna groszka, samica z białym całym ogonem.
I te dwie zostały i one na tą chwilę na 8 koszowań łącznie w karierze, obie mają po 7 konkursów. <laughs> Jedna została lotniczką, jedna została na wystawie ogólnopolskiej wyróżniona. Ta teraz w tym sezonie ma już 11 i 6 miejsce na oddział. No, ta ruda ma 5 i 7 w karierze, więc też bardzo fajnie lata. Zobaczymy jak to będzie dalej. Aczkolwiek no już na pewno cieszy takie... Cieszy, że coś takiego się pokazuje. Też cieszy, że tą rodzinkę już wcześniej zauważyłem i do rozpłodu już sobie uhodowałem wcześniej. 3 bądź 4 sztuki też mam już odstawione i już w tym roku będzie ta rodzinka w lotach bardziej uczestniczyć. Tak więc to też cieszy, że udaje się to troszeczkę rozhodowywać. A tak jak teraz mówię, tu widzimy, o, Andaluzy. Andaluzy chyba dwa na pewno są teraz w konkursie, a może i trzy, nawet nie pamiętam. Wiem, że na pewno te dwa gagatki oba są. Roczniak i dwulatek. Nie wiem, czy stary jest w konkursie, nie pamiętam. I czarny. Tak więc mówię, no cieszy troszeczkę, ale to było widać, że samców więcej się pokazało na tym locie. Bo to już widziałem w tygodniu, że zaczynają łapać powolutku formę, zaczynają fajnie znikać. No i to też od razu się zaczyna przekładać na loty. Ale tak jak mówię, loty dopiero się teraz zaczynają. Tak jak mówię, ten lot my lecieliśmy to 260, jakby to, które było odwołane tydzień temu, a teraz zaczynamy 300 i później dwie 500. No i to się dopiero zacznie prawdziwa zabawa. Zobaczymy, ile to młode stado, ile da radę, na ile, że tak powiem, w tym roku uda się z nich wyciągnąć. Zobaczymy. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia już niedługo.